Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy kolejny model z hitowej serii Desire od HTC, model X. HTC Desire X, czyli właśnie odświeżenie kultowej już teraz chyba serii modeli od HTC. No to takie pierwsze naprawdę rewelacyjne wrażenie, kiedy urządzenie weźmiecie w dłoń, ono sprawia wrażenie znacznie droższego niż w istocie jest, bo design jest bardzo podobny do telefonów serii One. Mnie się podoba to, że urządzenie jest bardzo, bardzo cienkie, nie przeszkadza w dłoni ani w kieszeni, kiedy je trzymacie, bo jest kompaktowe, ładnie wygląda. Świetne jest to, że na froncie jest szkło hartowane, które rzeczywiście sprawia takie wrażenie ekskluzywności, bo ładnie błyszczy. Dookoła tego szkła jest taka ramka, która wydaje się być metalem, ale tak naprawdę ciężko powiedzieć, co to za materiał. Z tyłu z kolei jest plastik, który jest gumowany, z takim bardzo charakterystycznym dużym logo HTC i dużym charakterystycznym obiektywem, czy w zasadzie ramką obiektywu. Nie rysuje się świetnie, maskuje również ten plastik właśnie z tyłu jakieś powstające mikroryski. To mi się wszystko bardzo podoba. Podoba mi się również to, że urządzenie można rozebrać. Normalnie jest dostęp do baterii, jest również slot na karty pamięci. Jedna rzecz, która mi się mniej podoba, to jest to, że klawisz blokady jest ułożony po środku centralnie nad ekranem, na górnej krawędzi urządzenia i ona jest niestety ta krawędź skośna, w związku z tym rzeczywiście czasami odblokowanie telefonu po prostu nie jest wygodne. Ekran ma 4 cale i rozdzielczość 480 na 800 i taka rozdzielczość zapewnia zupełnie rozsądną czytelność małych czcionek, dlatego że ostrość jest zupełnie dobra. Świetna jest natomiast technologia, w której ten ekran jest wykonany, bo to jest Super LCD i ona daje naprawdę perfekcyjne parametry, jeżeli chodzi o kolory. Nasycenie kolorów, one są rzeczywiście naturalne, niesprzeniewierzone, ale ładnie wyglądające dla oka. Świetny jest kontrast, czernie są naprawdę głębokie. Podoba mi się również to, że jest dobre są kąty widzenia. Nie najlepsze w swojej klasie z całą pewnością, ale zupełnie w porządku. Jedna cecha natomiast rzeczywiście jest bardzo, bardzo na plus i to jest fakt, że ten ekran jest osadzony bardzo płytko pod szkłem ekranu i sprawia wrażenie przyklejonego w zasadzie od góry, a nie wyświetlanego od spodu. Świetnie to wygląda i sprawia wrażenie takiej ekskluzywności. Urządzenie wydaje się po prostu droższe dzięki temu. Procesor to dwurdzeniowa jednostka napędzana zegarem 1 GHz, jest 768 MB pamięci RAM, średnio wydajny układ graficzny, taki, który pozwala na szybką pracę urządzenia i rzeczywiście ono radzi sobie z większością aplikacji zupełnie dobrze, bez żadnych opóźnień, one są otwierane czy przełączanie się pomiędzy nimi. Czasami w interfejsie zdarzają się jakieś czkawki i przycięcia, ale tak naprawdę nie przeszkadzają i zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. A jeżeli chodzi o testy benchmarkowe, to urządzenie wypada w nich bardzo podobnie jak na przykład konkurencyjna Xperia U czy Sola, albo na przykład Samsung Galaxy Ace 2 lub S Advance. Urządzenie pracuje na Androidzie w wersji 4.0 z nakładką systemową Sense również w wersji 4, natomiast niestety w bardzo przedziwny i naprawdę smutny sposób okaleczono ją podobnie jak okaleczono ją w HTC One V albo w Desire C. Ja to rozumiałem w przypadku tych dwóch poprzednich urządzeń, dlatego że to były po prostu urządzenia z znacznie słabszymi procesorami. Ja podejrzewałem, że one mogą sobie po prostu nie poradzić z efektownymi animacjami tej nakładki systemowej, tak żeby ona działała płynnie. Tutaj nie ma żadnego wytłumaczenia, dla którego HTC miałoby właśnie pozbywać się swojego najmocniejszego atutu.
Ja bardzo, bardzo żałuję i w związku z tym na złość HTC, zamiast mówić, co jest cechą tym pozytywną tej nakładki systemowej, nawet tej okrojonej, będę mówił tego, czego mi brakuje w tej nakładce. Brakuje mi możliwości uszczypnięcia pulpitów palcem, tak żeby podejrzeć sobie wszystkie. Brakuje 7 pulpitów, jest tylko 5 dostępnych dla użytkownika. Brakuje mi również ładnych, pięknie animowanych widgetów pogodowych i wszystkich innych, których również tutaj brakuje. No i niestety nie ma również świetnie personalizowalnych, bardzo ładnych, efektownie wyglądających ekranów blokady. Na szczęście nie okrojono w żaden sposób aplikacji odtwarzacza muzyki, dlatego że ona ciągle jest naprawdę rewelacyjna w sensie czwartym. Po wejściu do niej macie dostęp albo do radia internetowego, albo do innych serwisów muzycznych, albo po prostu do biblioteki z całą muzyką. Jak już sobie do niej wejdziecie, możecie w bardzo łatwy sposób dopasowywać okładki, dlatego że wewnątrz aplikacji jest zaszyta właśnie, zaszyty jest moduł, który pozwala te okładki pobierać, to jest fajna cecha. Jest rozbudowany equalizer, jest możliwość również korzystania z technologii muzycznej Beats Audio, no i urządzenie jako urządzenie muzyczne sprawuje się naprawdę rewelacyjnie, dlatego że jakość odtwarzanego dźwięku jest naprawdę perfekcyjna, to jeden z najlepszych telefonów muzycznych, jakie są na rynku, to mi się bardzo, bardzo podoba. Nie będzie niestety zachwytów, jeżeli chodzi o odtwarzacz filmów, dlatego że urządzenie radzi sobie z większością kodeków i formatów, nie ze wszystkimi, czasami zdarza się trafić na jakiś plik, który nie jest otwierany, ale jednak z większością. Natomiast przedziwne, doprawdy przedziwne jest to, że urządzenie nie radzi sobie z rozdzielczością HD 720p. Ja bym rozumiał, gdyby nie potrafiło otworzyć filmów w jakości 1080p, bo na przykład konkurencyjny Samsung Galaxy S Advance mający bardzo podobny procesor też tego nie umie. No ale niestety VGA odtwarzane w odtwarzaczu filmów to jest zdecydowanie za mało. Na szczęście da się doinstalować dedykowane odtwarzacze filmów ze sklepu Google Play i one już radzą sobie z filmami zupełnie w porządku. Aparat robi zdjęcia w rozdzielczości 5 megapikseli, ma oczywiście funkcję autofokus, ma również diodę doświetlającą, która jest lampą błyskową. Podoba mi się w tym aparacie sam interfejs, bo to jest również interfejs Sensa 4, moim zdaniem najlepszy spośród wszystkich, jakie istnieją w ogóle na telefonach, dający szybki dostęp do filtrów, które można nakładać na zdjęcia, potrafiący również, czy umożliwiający również bardzo szybki start zarówno do nagrywania wideo, jak i robienia zdjęć. Można również robić zdjęcia w trakcie nagrywanego wideo i to są wszystko fajne cechy. Natomiast niestety sama jakość zdjęć jest mocno, mocno przeciętna. Zdjęciom brakuje ostrości, pojawia się taka ziarnistość na tych zdjęciach, czasami pojawiają się również jakieś problemy z kolorami. No i to wszystko sprawia, że urządzenie robi zdjęcia tylko rzeczywiście średniej jakości. Podobnie jest z nagrywaniem wideo, również pojawiają się dokładnie te same problemy z jakością, ale jeszcze większym problemem jest to, że znowu urządzenie nie radzi sobie z rozdzielczością HD. Film można nagrywać tylko w rozdzielczości ekranu, czyli 480 na 800. Przeglądarka internetowa szybko i poprawnie renderuje strony, można wymusić widok komputerowy, czyli taki, jaki macie dostępny na swoim PC albo na przykład laptopie. Mnie się podoba natomiast to, że HTC jak zawsze również tutaj implementuje możliwość płynnego dopasowania tekstu do szerokości kolumny. Kiedy czytacie jakiś artykuł, wystarczy uszczypnąć sobie palcem i tekst automatycznie dopasowuje się do szerokości widzianego akurat w chwili obecnej ekranu. To jest bardzo, bardzo praktyczna rzecz, coś, co mi bardzo ułatwia zawsze czytanie różnych artykułów właśnie na telefonach HTC, to mi się podoba. Urządzenie na razie wspiera również technologię Flash, natomiast po aktualizacji do Androida 4.1, której należy się spodziewać, niestety tego wsparcia już nie będzie. Podsumowując, HTC Desire X mógł być powrotem do walki o masowego klienta w średnim segmencie smartfonów, w tym, w którym marka była jeszcze zupełnie niedawno bardzo, bardzo silna właśnie telefonami z serii Desire. W chwili obecnej właśnie w tym segmencie ma mocną konkurencję, na przykład w postaci Samsungów Galaxy S Advance albo na przykład LG Swift L9. No i mnie się wydaje, że prawie się udało. Prawie się udało, dlatego że ja nie rozumiem, jak telefon dwurdzeniowy może nie nagrywać wideo w HD, to jest przedziwne. I nie rozumiem, czemu HTC pozbawia swoje telefony najmocniejszego atutu, czyli pełnej wersji nakładki systemowej, która jest po prostu przepiękna na telefonach droższych. To jest bardzo, bardzo dziwne. Dziwi mnie również wysoka cena na rynku wtórnym, bo rzeczywiście kiedy zerkniecie sobie na cenę na aukcjach, no to można kupić urządzenia lepsze i tańsze. W związku z tym ja w chwili obecnej HTC Desire X odradzam, chyba że HTC aktualizacjami poprawi działanie urządzenia. Co Wy sądzicie o polityce HTC? Czy uważacie tak samo jak ja, że Desire X jest telefonem okaleczonym właśnie przez producenta? Mnie jest bardzo, bardzo szkoda, bo rzeczywiście urządzenie sprawia świetne wrażenie, no ale niestety, cóż, tak jest jak jest. Czekam na Wasze komentarze i na Wasze opinie. Zapraszam Was również na naszego Facebooka. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, jaki telefon wybrać, piszcie na naszym profilu na Facebooku, na naszej ścianie. Trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!